Witajcie na kanale Blue i Sześciany. Oczywiście zostawcie suba i łapkę w górę, bo czemu nie? Yy, dobra, jesteście na kana- na playliście Niebieskie Migdały. I ktoś prosi, żeby dać większy speed. Więc kiedy będzie dziesięć na dziesięć osób, zrobię to. Jak oni chcą. Ale to będzie ich wina potem. No chyba gorzej, jeżeli będę impostorem i te, to wtedy będę miał trochę beznadzieję. Ale...
No, w ogóle
Dobrze, player speed... Dobra. Jeżeli będę impostorem, to będzie X D. Nie, nie jestem.
też nie. Wow, czekaj, czemu aż się zespawnowałem aż przy ciebie?
Bo kiedy jest ta animacja, to wtedy już grasz.
Czemu tylko dwa ciała?
Kiedy, kiedy, kiedy się patrzy, gdzie są crewmateci, to wtedy już możesz się ruszać normalnie po mapie.
Ciekawe.
No. Speed! <gasps>
Ale on jest szybki.
Różo-, różowy stał na wencie dosłownie, widziałem. Kątem oka.
To chyba nie on, on znalazł ciało.
Właśnie. No nie, trochę przesrane mamy.
Ja skipuję.
No dobra.
Nie.
Hmm. No dobra. Tak się nie mówi, to jest Among. Czemu dopiero o tym piszę? Jasno niebieski na oczach, ha. Ale dziwne mają w tym Among Us, bo jeżeli jest... Bo normalnie no to są takie... Yy, takie półokrągłe oczy. Takie wiesz, jakie. A na tych głosowaniach, albo kiedy piszesz, to to są kwad- prostokątne.
No.
To jest bardzo, bardzo dziwne.
Czekaj, co?
Zobaczysz przy następnej rundzie.
A, to.
Niu.
Dobra, ja już po raz drugi robię tego samego taska. Za szybko te ciała zgłaszają.
To ja zgłosiłem? Dobrze, e, widziałem chyba czerwonego.
Nie wiem. Nie, to ciebie.
Nie.
On nie żyje.
Ktoś był na kamerach, więc mógłby zauważyć, kto idzie w...
Aha, może ona nie znalazła tego na kamerach, tylko w pokoju o nazwie kamery.
E, kamery? Ale kamery się świeci. No dobra, czternaście sekund, never mind. Nie.
Dobra, w sumie pewnie wygramy, bo zrobimy zadanie.
No możliwe, tylko niektórzy debile no to teraz siedzą na kamerach i... Hmm, ciekawe, kto jest impostorem.
Jest.
Ale na pewno się tego nie... Na pewno nie wygramy, bo ja nie robię tasków. A, a ja ustawiłem tylko na dwa taski. Dobrze, idę szukać ciał. Chyba...
O, już wiem, kto jest impostorem.
Nie żyjesz?
O mój Boże, dziecko czerwonego tu siedzi. Smutne.
Ej, X D, trzeci raz znalazłem ciało! Kto jest impostorem?
E, jasno niebieski.
Wiedziałem. Tylko?
Chyba jeszcze różowy, tak. Jasno niebieski i różowy. Tak, reaktor. Dobra, to aha, ja.
Ogólnie to ostatnio widziałem nowego mema. Oglądałeś może Kung Fu Pandę?
No, no wszystkie części, ja byłem na te trzecie w kinie. Chyba drugiej też.
No. Bo w pierwszej części na samym początku było takie coś, że on opowiadał taką historię o Porze i był takim mistrzem kung fu i tak łaził po świecie szukając przeciwnika i tam była taka scena, co powiedział, ktoś się tam coś spytał, a on takie wojownik nie odpowiedział, albowiem usta miał pełne.
Ty. No, miałeś rację.
No, miałem rację. No. I robią strasznie dużo memów z tym. Ostatnio widziałem taki, kiedy, no w sumie strasznie dużo memów, to jest jeden rodzaj mema, który można użyć do wielu okoliczności po prostu. Ech. Na przykład, e, kiedy pytasz się pana, fana Fortnite'a, czy mógłby przestać ssać penisy i tam wojownik nie odpowiedział, albowiem usta miał pełne.
<laughs> To jest dobre. <laughs>
No.
Złoto. Ale powiem tak, zazwyczaj gracze Fortnite'a tak mają. Oczywiście nie obrażam graczy Fortnite'a, tylko... Oczywiście ja nie obrażam żadnych graczy Fortnite'a, tylko po prostu mówię prawdę.
No nie, Mikołaj.
<laughs> o...
Tak, ty, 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 ty Marcinie Dubielu.
o nie. Ja nie obrażam... <laughs>
To
Dobrze. Ja nie obrażam żadnych e, <laughs> ludzi, którzy grają w Fortnite'a, ponieważ to prawda. Impostor. Złoto.
ty?
Nie, impostor jest na, na sto procent impostorem, czyli żółty.
Postora? Dobra, kaweczki to
Impostor left the game.
Nie wychodź.
Okej, na pewno jest jeden tylko impostor.
Pamiętajcie, dzieci, jeśli gracie w Among Us, to nie wychodźcie.
Tak. Ja chyba następnym razem się nazwę crewmate albo... Słuchajcie, to na pewno nie ja, bo ja jestem crewmate'em.
Albo tak, crewmate to impostor.
Mm. Mm.
Nie możesz. Nie,
Teraz nie mogę.
Hmm. Właśnie, Mikołaj, słyszałeś może o takiej grze o nazwie Genshin Impact?
Nie, ale można powiedzieć.
E, otóż ta gra to była gra od chińskich twórców i to była taka, wiesz, normalna gra, taka, wiesz, e, ze wszystkim, tylko że darmowa. Zupełnie za darmo. Oczywiście były tam mikropłatności, były, ale można ją było pobrać i grać w nią za darmo.
Hmm. Znaczy tak samo jest z Fortnite'em, że możesz się pobrać. Oczywiście są małe mikropłatności, ale kto by na to zwracał uwagę?
Znaczy, bo z Fortnite to jest tak, że jest gra sieciowa i większość gier sieciowych, duża ilość gier sieciowych ma tak ma, ale Genshin Impact to jest gra przygodowa.
A to, Genshin, ja tak, pamiętam, sorry. Miałem przez chwilę laga mózgu.
No to w sumie dawno była, wszystko ja nie słyszałeś.
Sorry, miałem laga mózgu. Dlaczego Paulina, ona była ze mną. Daj mi chwilę.
A. Jestem impostorem.
Okej, halo.
No, siema się. Dobra, to jest
No, no trochę się wkopałeś, trochę się wkopałeś, sorry. Ale zagłosuję na czerwonego. A nie, czerwony nie żyje. To no, jest. No i kto jeszcze jest, powiedz? Przyznaj się.
Fortnite.
<gasps> Fortnite jest! O nie, o nie, nie, tak, tak nie może być. Ale nie, wiedziałem, że Fortnite jest oszustem.
Znaczy w ogóle znalazłem taki bardzo ciekawy kanał, że
No.
że jest, jest jakiś crewmate albo impostor czasami i tak robi taką bekę, że haha, jestem impostor. Mówi tam głosem z translatora i to jest nawet zabawne. On jest...
Dobra, i przynajmniej mogę zrobić tak. Dobra.
Jest, mnie tak kusi, mnie tak kusi, żeby powiedzieć, że to na pewno Fortnite, bo Fortnite jest ym, oszustem. A już pamiętam czemu to.
Powiedz tak, zobaczymy, co będzie.
Dobrze. Tak?
Napisz takie coś głupiego, Fortnite to zdrajca. Albo coś w tym stylu, że, żeby się zaraz nie domyślili.
A to będzie, to będzie najgorsze, gdyby wszyscy to byli e, fani Fortnite'a. Ok. Okej. <laughs> Okej, wygraliśmy. X D.
A dobra, może, może nie zrozumieli.
Zrozumieli. Ej, teraz mam idealną miniaturkę. Fortnite to zdrajca.
<laughs> A może lepiej to, Fortnite was an impostor.
<laughs> Ale nie, bo, po pols- bo to polski kanał i po polsku to będzie lepiej brzmiało, bo Fortnite to zdrajca i będzie tak pasować, że Fortnite jest taki beznadziejny, że jest zdrajcą. No wiesz, bo jeżeli bym robił, robił to po angielsku, to może byłoby to nawet fajne, ale po polsku to jest nawet śmieszniejsze. No bo rozumiesz, bo to Polska. Albo nie, jeszcze mam lepszy pomysł. Zrobię tak, że będzie na, u góry narysowane, że ja, no to mówię, że Fortnite to zdrajca. Fortnite to jest zdrajca, a tam be, i na dole no to będzie narysowany e, ten ludzik Fortnite, który będzie lecieć w kosmos i będzie napisane Fortnite was an, was an impostor. Halo, bo tak kiedy nie mówisz, no to czuję się, jakbym mia- zaraz bym miał wywalić internet i boję się, że będę musiał zaraz wstać, wyłączyć nagrywanie i iść i wstać.
No, jestem, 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 jestem. Się zabić. Nie no, spoko. Jestem, jestem, jestem.
No to, te, no to też czasami. Czasami też tak.
Ej, słuchaj, mam dla ciebie najlepszy pocisk.
No ja powiem inaczej, to nie ma.
Mam najlepszy pocisk, który możesz korzystać kiedyś.
No dawaj.
Przy tobie nad Distrim jest kim, kimś.
Hmm?
Przy, ta, przy tobie nad Distrim jest kimś.
<laughs> Dobra.
No. Cudo. Ej, ale to jest najlepszy pocisk tego roku.
No tak mówił to.
Nie udało ci się.
No raczej. Ej, ej, idziesz ze mną do... A, dobra, już na drugi.
Czekaj, jeszcze jeden task mi został i skończę już. Taski wszystkie.
O.
Dobra, skończyłem. Gdzie mam iść?
Co? No nie wiem, pewnie do kamer i się tam patrzysz to z impostorem.
No.
Ja bym tak ciało.
<laughs> Kura podejrzana. Jaka kura? O, Fortnite left the game. <laughs> A. Ej, fajne.
Dobra, ja skipuję.
Dobra, czemu nie?
Okay.
Mamy tylko trzy osoby na zgonie i więc czemu nie?
A, jaki fajny kapelusz, taki gniazdko, podoba mi się.
Tak, właśnie nazywa się kura, więc to jest nawet fajne.
Hmm.
Także na, na głowie no to wysaduje swoje jajka, czyli swoje tak zwane dzieci, które potem ludzie będą jeść jako jajecznicę.
Nie. Mikołaj to osoba, która będzie się gotować, muszę stanowczo zaprzeczyć. Naprawdę.
Nie, ale pomyśl, jesteś kurą.
Jeść jajka.
Nie, ale pomyśl sobie, jesteś kurą, spędzasz swoje prawie całe życie. No nie.
O kurwa. Zabij go, zabij. Drugi impostor. Zabij go, zabij go, zabij go, zabij go. Kurwa, drzwi. Nie, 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 sabotaż, sabotaż, sabotaż. Pierdolę.
O, dobrze. Szybko, szybko, trzy, dwa, jeden, trzy, dwa, jeden. Tak!
O Jezu, dobra.
Udało ci się!
dwieście. dwieście I Q. O, dobra.
I to on.
O!
Jak to czarny? Ja że jeszcze trzeci musiał.
No bra, biały obroń.
Ej, dobra, nawet nie chcę tego przeczytać. Yy,
Czerwony.
yy, jeszcze jak ktoś się tak zastanawia, to ja mogę polecić fajną taktykę. Jezu, debil. Mógł powiedzieć na przykład, że robił ze mną taski albo coś w tym stylu. Dobra, walić.
No tak, może... Możesz powiedzieć, że jest białym. Aha.
Yy, ja bym powiedział bardziej tak, taką fajną taktykę wymyśliłem, że jak ktoś zobaczy, że zabijesz kogoś na oczach, na jego oczach i on będzie leciał włączyć guzik, to musisz polecieć przed nim, włączyć guzik i powiedzieć, że to on.
Albo ja widziałem taki filmik i tam było jeszcze lepiej, że ktoś zabił ciało i zgłosił i powiedział, to on jest impostorem, zabił mojego najlepszego przyjaciela.
<laughs>
I on powiedział, ne, nieważne już. <laughs> I potem skończył. Dobra, więc będę obserwować każdy kolejny twój ruch. Czerwony chyba zgłosi emergency meeting.
Najprawdopodobniej. Ale jest taka zasada.
Gdzie? No.
Zmarli nie potrafią zgłaszać się.
Ale czerwony. No, mówiłem.
Fuck.
Zgłoś szybko na... Zagłosuj na czerwonego szybko. Pierwsze co? Głosuj. Czerwony, czer... czer... No zgłosuj na czerwonego.
No dobra, głosuję.
Ej, wkręcam duchy, że, mnie, że czerwony mnie zabił. A to chyba był też czerwony, więc... Jebać powody, przekonajcie mnie. F.
Dobra, zwalili mnie. Mam nadzieję, że jeszcze mój ziomek biały da.
Kto banana na głowie, no ma... Kto banana na głowie ma... Y, biały krys. Kto banana na głowie ma krys. Y, nie wiem.
Chyba przegraliśmy. Biały, biały.
Hmm, fuck.
Napisz rzeczy. Czerwony, czerwony, czerwony wylatuj. W ogóle zawsze, obojętnie gdzie patrzę, to większość e, filmików z Among Us na przykład, to czerwony zawsze jest impostorem.
Ciekawe czemu. Czerwony to jest taki zły kolor.
Nie wiem. Taki.
Właśnie. Tak, to jest jego.
O, może to wygrać. Wyrzuci jedną osobę, biały, i to może wygrać. Biały, biały, wygraj, wygraj. Bo i tak nie mam nic lepszego do roboty, więc wygraj, wygraj, wygraj. Potrzebuję walk samców. Czerwony, głosuj, czerwony. No to czerwonego głosuj. E, tam.
Nie, fuck, jakby zagłosował na czerwonego, by wygrał.
Dobra, chyba otworzę nową mapę. Na Polusie. Dobra, więc oto były niebieskie migdały. Pa.